Pokażę Wam dzisiaj moje super auto, nazywa się Willys. Zbudował mi go tato. Bardzo fajny, bardzo lubię nim jeździć. I patrzcie, tutaj jest silnik, jest wydech, jest filterek taki o przezroczysty, jest osia, są koła, tu jest rama, tu jest łańcuch, tam jest akumulator, są jakieś kabelki tato porobił. Dobra, tutaj jest bak pali- na paliwo, tutaj są lampy, tu jest zderzak do przyczepki jakiejś na przykład, rejestracja D, D jeden Borys, tak tato zrobił, jakieś pooklejane tato też z oklejonego. Tutaj jeszcze wam wszystko pokażę. Y, tu jest klucz, cyk, kierownica, do tyłu, do przodu biegi, trąbka, gaz, hamulec, pasy. Y, tutaj są takie, y, no ten, takie amortyzatory ma też mocne, patrzcie. Y, tylko usiądę tu. To odbl- odblokowany osiąga prędkość osiemdziesiąt na godzinę. By dojechał, a teraz jedzie, teraz jedzie nieodblokowany czterdzieści pięć. Y, też tato y, dał go do, do lakiernika. Jeszcze wam pokażę światła. O, tutaj kluczykiem przekręcisz i się zapalają. Tutaj jest klakson. Może teraz przewiozę Brunka. Tak, Brunek? Tak. Siadaj. Tylko jeszcze zapnę klapę, Bruno, z tyłu, bo nie latała. Po filmiku jest. Co? Ja paliwa. No dobra. Ma paliwo? Nie ma. Zobaczymy. Paliwa dużo. Tak. Co?
Papa, mama.
Albo nie, dam radę. To dawaj, Bruno. Co?
To już będzie na, koniec na, na dzisiaj odcinka. Y, chce, jak chcecie zobaczyć jeszcze trochę moich filmików o Willysie, to zapraszam. Będą jak, będą filmiki, jak jeszcze go budowaliśmy z tatą. Dobra, do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa!